Drodzy wierni, Żydzi, pomimo tego, że widzieli znaki mesjańskie, które czynił Chrystus, postanowili Go zabić. Kajfasz powiedział wyraźnie: będzie lepiej, jeżeli jeden człowiek umrze za lud, niż gdyby miał zginąć cały naród. Faryzeusze, mimo iż czekali na Mesjasza i znali proroctwa zapowiadające Jego przyjście, nie chcieli zaakceptować, że może być nim Jezus. Znając Pisma, nie próbowali ich zgłębić. Byli skłonni Go odrzucić, tylko dlatego, że nie pasował do ich wyobrażeń. Słowa arcykapłana Kajfasza są proroctwem, które za kilka dni wypełni się w Jerozolimie. Wskrzeszenie Łazarza, ostatni publiczny cud Jezusa, przysporzyło mu wielu zwolenników, wyznawców, ale jednocześnie spotęgowało gniew faryzeuszy i kapłanów i przyspieszyło bieg wydarzeń. Wskrzeszenie Łazarza ujawniło bowiem, że Jezus jest Panem życia i śmierci. Któż inny od Boga byłby w stanie przywrócić do życia umarłego? Więc reakcja faryzeuszy Sanhedrynu z arcykapłanami na czele powinna być w tym wypadku chyba jednoznaczna. Jezusa należy natychmiast obwołać królem, skoro ma władzę nad życiem i śmiercią, ponieważ dał świadectwo temu, że jest świętym Boga. Ale oni już podjęli decyzję, że Jezusa należy pojmać i skazać. Więc tegoż króla czeka koronacja, ale jak wiemy, koroną uwitą ścierni. W końcu śmierć jednego sprawiedliwego jest niczym wobec domniemanej groźby zniszczenia świątyni i całego narodu żydowskiego. Jeszcze tylko uroczysty wjazd do, do miasta, jeszcze głośno wyśpiewane Hosanna, a potem zmanipulowany tłum szybko zmieni swoje nastawienie do Pana Jezusa. I mając do wyboru Odkupiciela Jezusa i mordercę, tłum wybierze śmierć Boga.
Jakże łatwo przyszło współczesnym Jezusowi ludziom zapomnieć o Jego nauczaniu, o Jego cudach. Jezus, Syn Boży, umarł na krzyżu za całą ludzkość, aby każdy bez wyjątku mógł dostąpić łaski zbawienia i życia wiecznego. I ciekawa rzecz, bardzo pouczająca dla nas, że Jezus zbawił świat przez cierpienie, zbawił przez cichość i kruchość, przez pokorę, przez absolutne posłuszeństwo Ojcu. Powiedział przecież, czyż nie mam pić kielicha, który podał mi Ojciec? Kto dał Jezusowi ten kielich? Źli ludzie, pełni zawiści wobec Niego. Ale Jezus widzi w tym działaniu tych ludzi wolę Ojca. My nieraz się oburzamy, jak nas spotyka jakieś trudne doświadczenie. Gotowi jesteśmy przeklinać rzeczywistość, a Bóg czasem nas wychowuje przez trudne wydarzenia, z których zawsze potrafi wyprowadzić dobro, jeśli Jemu ufamy. Człowiek nie jest w stanie popsuć planów Boga. Moi drodzy, w tych ostatnich dniach tegorocznego Wielkiego Postu przygnijmy sercem do Jezusa, który samotny przygotowuje się na mękę za zbawienie świata, za nasze zbawienie. I w tych ostatnich godzinach Wielkiego Tygodnia mówmy Mu o naszej miłości do Niego. Adorujmy Jego ciało za nas wydane w Najświętszym Sakramencie. Bądźmy nie tylko sercem, ale i fizycznie przy cierpiącym Jezusie. My, kapłani tu obecni, mamy możliwość w klasztorze codziennej pół godziny adoracji Najświętszego Sakramentu. Wy też, drodzy, macie tę okazję w swoich kościołach parafialnych czy w swoich miastach. Są takie świątynie, gdzie jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Niech ta krzątanina okołoświąteczna nas nie wyprowadzi, że tak powiem, w pole, bo w tych szczególnych dniach mamy być z Jezusem, blisko Niego. To jest wielkie pragnienie Jego serca.
I przypomnę w tym miejscu słowa Pana Jezusa, które wypowiedział do siostry Faustyny Kowalskiej. I mówi je także do nas. Cytuję. Jedna godzina rozważania mojej bolesnej męki większą zasługę ma, aniżeli cały rok biczowania się do krwi. Rozważanie moich bolesnych ran jest dla Ciebie z wielkim pożytkiem, a mnie sprawia wielką radość. O to nas prosi Pan Jezus dzisiaj. Módlmy się.